Cześć, tutaj Mari Mari. Dzisiaj jest Mikołaja, święto tego pana, więc życzymy dużo prezentów. Mam nadzieję, że wszyscy byli grzeczni. Dzisiaj mam dwie zdrapki mikołajowe, kasa od Mikołaja. Zobaczymy, coś przyniosą. Lucky Dye, góra kasy i świąteczny kalendarz, ale zanim do tego przejdźmy do kalendarzy. Wam pokazuję, gdzie jest szósteczka. Szósteczka jest tu. O, nie idzie otworzyć, bo ja nie umiem. O, coś mamy. O, nie chce wyjść. O, wyszło. Body scrub, czyli taki, o, zabezpieczony. O, tu widać. Peeling do ciała. Teraz przejdziemy do drugiego. Tu mamy szósteczkę. O, tutaj już widzę. Aha, dziurka nie z tej strony. Co to jest? A, gumka do włosów. Ok, taka frotka. No, przyda się. Czemu nie? Czekajcie, ustawię sobie statyw. No, że dzisiaj Mikołaja zaczniemy od komornika. Czemu nie? No, już drapiemy. O, Mikołaja stawiamy przy jego święcie. Dobra. I drapiemy. Szukamy pliku i liczb siódemki, szesnastki, a zdrapka jest numerkiem dwadzieścia trzy. Ósemki nie potrzebujemy. Czternastka obok. No, szósty dzisiaj Mikołaja, ale nie potrzebujemy. trzydzieści dwa nie ma. dwadzieścia siedem brak. trzydzieści pięć też nie. dwadzieścia jeden nie. osiemnaście i trzydzieści trzy. Mikołaj uparciuch nic. No to drugi Mikołaj z numerkiem dwadzieścia osiem.
Szukamy dwadzieścia sześć, siedem, siedemnaście i osiem. A mamy sześć. O, jest wygrana. dwadzieścia sześć. Super, jednak Mikołaj coś dał. osiemnaście, dwadzieścia osiem, dziewięć, trzydzieści jeden, cztery, piętnaście, czternaście i trzydzieści trzy. Tu już mi się odkryło pięć złotych. No, ale ważne, że jest. Kontrolne O. No to teraz przejdźmy do Lucky Day z numerkiem jedenaście. Zobaczmy, czy dołożymy do puli, czy nie. Szukamy dwadzieścia sześć, pięćdziesiąt dziewięć, trzydzieści dziewięć i trzydzieści sześć. A mamy dwadzieścia dwa, siedemnaście, czternaście, pięćdziesiąt cztery, czterdzieści cztery, o, czterdzieści dziewięć, dwadzieścia osiem, trzydzieści pięć, dwadzieścia jeden i czterdzieści jeden. No niestety. Kolejny Lucky Day z numerkiem dwunastym. Szukamy trzydzieści jeden, pięćdziesiąt osiem, osiemnaście i dwanaście. A mamy czterdzieści trzy, dwadzieścia siedem, pięćdziesiąt pięć, dwadzieścia cztery, trzynaście, trzydzieści trzy, trzydzieści jeden. O, jest wygrana. Nawet kontrolna mi się zdrapała, więc sprawdźmy, co tu jest. pięć złotych, ale jest czterdzieści osiem, trzydzieści siedem i siedemnaście. No i dobrze. Wygrana jest. Dokładamy do puli. Także super. I teraz takie ogłoszenie. Od dzisiaj nie ma konkursu, ale tu mam jeszcze górę kasy z numerkiem szóstym, mikołajkowym. Ale ktoś dostanie prezent. Kto? No to wiadomo kto. W sensie oglądajcie dwudziestego czwartego dokładnie, patrzcie pod komentarze. No dzisiaj używamy słowa prezent, nie używamy słowa konkurs. Mam nadzieję, że się domyślacie. Na innych kanałach żeście już pewnie widzieli takie informacje. Nie chcę całkiem zrezygnować, w sensie coś zaczęłam, to chcę to skończyć, tylko że od dzisiaj będziemy używać słowa prezent. Nie będę już o tym przypominać. Także bądźcie czujni, po prostu. To jest tak zwana siła wyższa, no nic na to nie poradzimy.
Także konkurs nie, ale prezenty tak. Także kto prezent chce, to wie, co robić. Mam nadzieję, że się rozumiemy. Tutaj pusto. Czyli wszystko jest tak, jak było, tylko jest inna nazwa. I już kończymy ten temat. Teraz kalendarz numerkiem dziesiątym. Szukamy gwiazdki. Mamy, a na razie nie mamy. Skrzacika, trąbkę, choineczkę, skarpetkę, sanki, ciuchcie, kominek, aniołek, bałwanek, bębenek, piernik, łyżwa, czapeczka, świeczka, renifer. No, mnie ta zdrapka wybitnie nie lubi, ale to wybitnie. Dalej się tego trzyma. No to może Mikołaja mi dają. No nie dali, dali konika za stówkę. Tu trzydzieści, tysiąc, pięćdziesiąt, dwadzieścia, dwadzieścia i pięćdziesiąt, czyli nie ma. Także kończymy dzisiaj z dyszką, ale ważne, że coś wpadło. Do zobaczenia, do jutra, cześć.